Kociewie jest dla mnie, bo to jest mój dom, bo tu żyją moi bliscy, bo mam tu przyjaciół, bo każda ulica w Starogardzie się do mnie śmieje. Kociewie jest dla mnie też dlatego, że z dumą mogę nosić ten strój, który jest identyfikacją z naszym rejonem. Bo tu przeżyłam moje najlepsze i najgorsze chwile. Kociewie też jest dla mnie dlatego, że ludzie muszą czuć więź z miejscem, w którym żyją. Muszą pamiętać o tym, że tu leżą nasi bliscy na cmentarzu, że tu się rodzą nasze dzieci, nasze wnuki. I dlatego Kociewie będzie zawsze moim małym miejscem na ziemi i moją małą podłogą.
Kociewie jest dla mnie moją małą ojczyzną. Stąd pochodzę, tu się urodziłam. Tu jest moje życie zawodowe i każde inne. To jest miejsce, które kocham ponad wszystko. Tu uwielbiam spędzać czas z rodziną, ale też ważni są ludzie, którzy tutaj żyją. Dla nich staram się zawodowo. Kociewie, moja mała ojczyzna.
Mam to szczęście, że urodziłem się na Kociewiu. Mam to szczęście, że mogę tu pracować, mieszkać i tworzyć. Kociewie jest piękną krainą, bogatą, piękną przyrodę, a najważniejsze, bogatą w ludzi twórczych. Ci ludzie twórczy, rzeźbiarze, malarze, hafciarki i inni tworzą, są tymi klejnotami tej ziemi. Są największym bogactwem, którym się możemy pochwalić. Cieszę się, że poznałem wielu takich wspaniałych ludzi i mogę z nimi współpracować.
Kociewie jest dla mnie moją małą ojczyzną, którą kocham. Odnajduję się tu nie tylko jako człowiek, ale też jako fotograf. Jest tu wiele malowniczych miejsc, które warto uwiecznić na fotografii. Zmieniają się one pod wpływem czasu, wiadomo, ale można tu też i odpocząć, można poznać fantastycznych ludzi, można zwiedzać, odpoczywać, przede wszystkim fotografować. Jest tu bardzo bogata flora i fauna. Mamy też Bory Tucholskie. Wschodnia część Borów Tucholskich należy do Kociewia.
Kociewie jest dla mnie źródłem. Stąd pochodzę, tutaj mieszka moja rodzina, tutaj czuję więź, tożsamość z tym regionem. Dlatego też źródłem, gdyż tutaj powstają moje pomysły, inspiracje do działań, na rzecz promocji, kultywowania regionu. Z okazji Światowego Dnia Kociewia chciałabym życzyć wszystkim kociewiakom w Polsce i mieszkającym za granicą, żeby byli dumni, że pochodzą właśnie z Kociewia i życzyć nam, żebyśmy zrobili wszystko, żeby Kociewie miało swoją markę. Bo jestem pewna, że jak ktoś przyjedzie chociaż raz, spróbuje naszych golców czy szandara na łące pełnej maków, nie sposób, żeby się nie zakochał w naszym Kociewiu.
Kociewie jest dla mnie miejscem, w którym spędzam aktywnie czas, w którym podziwiam piękno krajobrazów. Ale Kociewie jest dla mnie przede wszystkim domem, domem rodzinnym, miejscem, w którym się urodziłem, w którym mieszkam, w którym spotykam wspaniałych ludzi, którzy mają otwarte serca na pomoc innym ludziom.
Kociewie jest dla mnie mikrokosmosem. Jest ziemią łagodną, na której taka uparta kociewska baba jak ja znajduje inspirację do życia, do działania, do rozwoju. Kociewie to to miejsce, w którym zapuściłam korzenie.
Kociewie to dla mnie ludzie. Kostek, Konstanty Graban, mój wujek, dzięki któremu mogłam beztrosko spędzać letni czas jako dziecko w Smolnikach, we Wdzie, Ocyplu, Mermecie, Klaninach, Czarnej Wodzie. To dla mnie druh Antoni Górski i jako nastolatka wędrówki po naszym Kociewiu, rozmowy ciekawe z gospodarzami, sypianie na sianie w ich stodołach. To również przygoda z muzyką. Elżbieta Buca, Stanisław Karbowski. Również fakt, że grałam w zespole takim wokalno-muzycznym funkcjonującym przy cechu rzemiosł różnych. Kociewie to również dla mnie druhna Maryla, czyli Maria Szarmach. To również Mirosław Kalkowski, Milka Meller, Grzegorz Oler, Alina Jeleń, profesor Pająkowska. To również młodzi ludzie, którymi się otaczam, ale którzy działają na przykład w harcerstwie. To na przykład Paulina Schulz. Dla mnie właśnie ludzie to Kociewie.
Kociewie? Kociewie jest dla mnie miejscem. Miejscem, w którym się urodziłem, w którym żyję, w którym kocham, dla którego pracuję. Jestem pewnie jedną z nielicznych osób, któremu Kociewie płaci. No może poza Spółdzielnią Mieszkaniową Kociewie, ponieważ lokalna organizacja turystyczna Kociewie, w której pracuję, od kilku lat mi płaci właśnie za moją pracę.